Szanowni słuchacze, historia, którą za chwilę usłyszycie, wydarzyła się naprawdę. Imiona i nazwiska jej uczestników oraz miejsca akcji pozostały niezmienione. Jednak z uwagi na potrzeby dramaturgiczne i dramatyczne, autorzy pozwolili sobie na umieszczenie pośród nich również osób fikcyjnych oraz modyfikację niektórych z wydarzeń. Także niektóre z zachowań postaci historycznych odbiegają od tych udokumentowanych przez historyków. Z tego powodu, chcąc zachować należyty szacunek wobec materiału źródłowego oraz oddać hołd uczestnikom opisywanych wydarzeń, autorzy postanowili na sam koniec niniejszej publikacji oddać głos im samym. W rozdziale 9 znajdziecie Państwo autentyczne wspomnienia osób, które były zaangażowane w naszą opowieść. Poznacie prawdę z pierwszej ręki. Tymczasem jednak zapraszamy do wspólnej podróży, która jest impresją na temat historii i opowiada o tym, jak mogłaby ona wyglądać, gdyby życie było pisane ręką scenarzysty. Życzymy przyjemnego słuchania. Krzysztof Komander i Piotr Rzepka. Misja Niepodległość. Odcinek pierwszy. W rolach głównych Tomasz Schuchardt, Andrzej Ferenc i Jacek Król. Reżyseria Krzysztof Komander.
Kacapy mają taki okrzyk. Urra! To okrzyk radości. Ma też dodawać odwagi, kiedy robi się rzeczy z góry skazane na porażkę. To tłumaczy, dlaczego ruskaja imperatorskaja armia krzyczy tak przed każdym szturmem. I dlaczego ten szturm kończy się powodzeniem. Jak czegoś nie da się zrobić, potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie. Tak to sobie w każdym razie tłumaczę. Ja też powinienem teraz zakrzyknąć. Urra! Obroniony dyplom! W końcu zostałem prawdziwym lekarzem. Urra! Koniec z Petersburgiem! Wyjeżdżam stąd raz na zawsze, już nigdy nie wrócę. Urra! Jadę! Do Łodzi. Do Polski. Albo raczej Priwislanskowa kraja. Czort wie, kto się pałęta po okolicy. Lepiej być ostrożnym. Jest tłoczno i gwarno, a będzie jeszcze gorzej. Bo o szerokie perony stacji rozbija się właśnie kolejna fala podróżnych. Grupa rozwrzeszczanych kobiet obładowanych torbami i milczących mężczyzn, kroczących dostojnie w oparach swoich cygaretek. Jeden z nich wygląda całkiem jak mój papa. Na samą myśl o nim wzbiera we mnie złość. Albo raczej na myśl o matce, którą zostawiam z nim samą. I to w nie najlepszym stanie. Płakała przeze mnie.
Czyli to bardziej wyrzuty sumienia niż wściekłość. Prosiła, żebym przed wyjazdem rozmówił się z ojcem. Mogłem uszanować tę prośbę. Tak jak ona fakt, że z nim nie rozmawiam. Jak on to, że mam prawo mieć swój pomysł na własne życie. Jeszcze zanim przyszedłem na świat, zaprojektował dokładnie całą moją przyszłość. Teraz z pewnością trafia go szlag, że ośmielam się dokonywać własnych wyborów. To akurat bardzo przyjemna myśl. Obłoki i para wypełniają peron, kiedy pociąg wtacza się na dworzec. Promienie słońca wpadające przez szklany dach znikają w sinych oparach. Czas w drogę. Ku nowemu, lepszemu życiu. Ura! Imperatorskaja armia przypuszcza kolejny szturm. Szybko, zanim zorientuję się, że to szaleństwo. Przedział jest pusty. Wspaniale. Przez kilka godzin nie słyszeć świszczącego rosyjskiego nad uchem to jak muzyka dla mojej umęczonej polskiej duszy. Boże, czytam za dużo romantycznej poezji. Niewielki bagaż umieszczam nad siedzeniem, dwukrotnie upewniając się, że nie spadnie mi na głowę przy pierwszym hamowaniu. Nie wiem, czy posiadanie tak małej liczby rzeczy bez trudu mieszczących się w niewielkiej walizce powinno być dla mnie powodem do dumy czy smutku. Powoli ruszamy, a za oknem przesuwają się zapłakane twarze machających matek, ojców, żon, dzieci i kochanek, układając się w końcu w jedną zbitą ścianę ludzkich wzruszeń. Ścianę zastępują elewacje miejskich zabudowań, które następnie zmieniają się w mur szarzejącej o tej porze dnia zieleni okalającej Sankt Petersburg. Miasto zbudowane na kościach ludzi, utopionych w błocie dla kaprysu cara pozbawionego poczucia szacunku dla życia. Miasto chłodu, deszczu i szerokich ulic, skrywających ludzką niedolę tuż za fasadą jasnych, eleganckich kamienic. Miasto mojego dzieciństwa.
Здравствуйте.
A jednak szlag trafił muzykę mojej umęczonej duszy. Brzuchaty jegomość o fizjonomii poganiacza niewolników skrytej za sumiastym wąsem wtacza się na miejsce obok mnie. Czyli pewnie Prusak. Tylko Niemcowi przyszłoby do głowy siadać bok przy boku w sytuacji, kiedy cały przedział jest wolny. Absolutnie cały. Ale porządek musi być, siada się obok siebie. Do tego ma szorstki akcent. Rosjanie mówią śpiewnie. Tak ten język kaleczymy tylko my, Polacy. Prusacy.
Nagle coś twardego wbija mi się pod żebra. Patrzę na sąsiada, wzrok ma utkwiony w oknie. Za nim migają drzewa i pojedyncze zabudowania gospodarskie. A mój bok wciąż kłuje. Przepraszam, mógłby pan... Brak odpowiedzi. Próbuję wstać i natrafiam na opór silnego uścisku masywnego łapska.
Proszę siedzieć, Władysławie Mazurkiewiczu. Zaraz wysiadamy.
Co pan wyprawia? Proszę natychmiast... Bliet! Szlag by to trafił. Nawet w takiej sytuacji pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to nie soczyste polskie kurwa, tylko przekleństwa po rosyjsku. Zrusyfikowany osioł. Śmieją się ze mnie przyjaciele, którzy czekają na mnie w Łodzi. I bliać wychodzi na to, że mają trochę racji.
Zimno dziś jak cholera, nieprawdaż? A zapowiadało się piękne słońce. Nie wiadomo już zupełnie, jak się ma człowiek ubrać. To słońce, to wiatr, deszcz.
Bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam, ale możesz pan zabrać tę łapę.
Myślę, że rewolwer powinien martwić pana bardziej.
Skąd pan zna moje nazwisko?
Za niecałe 20 minut zatrzymamy się w Łudze. Bez słowa wstaniemy, zabierzemy swoje rzeczy i wyjdziemy na peron. A jak będzie pan próbował sztuczek, po prostu strzelę panu w plecy. Rozumiemy się?
Tak, no, nie mam pieniędzy.
20 minut.
Jezusie Nazareński. Może to nie dzieje się naprawdę. Może to tylko głupi koszmar. Zasnąłem zaraz po wyjeździe i mam koszmary. Albo to jakiś żart. Tak. Fortel mojego grubiańskiego ojca, który próbuje ściągnąć mnie z powrotem. Nie, to nie w jego stylu. Okazywać mi tyle uwagi, zwłaszcza w tak pokraczny sposób. Rewolwer grubasa ciągle kłuje mnie w bok. Jego twarz nie wyraża żadnych emocji, więc to profesjonalista. Czy naprawdę jest gotów strzelić mi w plecy? W pociągu pełnym ludzi? Gdyby tylko ktoś, przechodząc przypadkiem obok naszego przedziału, dostrzegł trzymaną przez grubasa w kieszeni broń. A może się wykupić zawartością torby? Srebrną papierośnicą, zegarkiem, rublami? Albo złapać go za łeb i tłuc bez opamiętania. Grubas nie zdążyłby zareagować, gdybym obezwładnił go kilkoma sprawnymi ciosami w gębę. Tyle, że jego dłoń w dalszym ciągu spoczywa na rewolwerze. Pozostaje ucieczka. Mało szlachetna, ale w zaistniałych okolicznościach na szlachetność nie ma co się oglądać. Wystarczy wstać, zabrać torbę, rzucić nią wąsatego gbura i z krzykiem przebiec wąski korytarz, resztę pozostawiając przypadkowi i wybiegającym na korytarz pełnym zdziwienia pasażerom. Ura! Nie myśleć, że to szaleństwo. Po prostu działać.
5 minut.
Grubas skupia na mnie groźne spojrzenie, obserwując każdy mój ruch. Mam wrażenie, że czyta w moich myślach jak z podkradzionego sztambucha i zna już moje zamiary. Z zaciśniętym gardłem wstaję i odkrywam, że nogi odmawiają mi posłuszeństwa. Bieg mogę sobie odpuścić. Nie dam rady. Dam radę.
To tylko chwila strachu. Wystarczy dobiec do pierwszego napotkanego konduktora. Grubas przecież nie wybije całego pociągu. Sam będzie musiał uciekać.
3 minuty.
Pociąg zwalnia. Serce przyspiesza. Świat zamiera. Teraz albo nigdy.
A, byłbym zapomniał. Chciałbyś przekazać jakąś wiadomość matce? Zdaje się, że nie rozstaliście się w najlepszej atmosferze. Nasz posłaniec mógłby dostarczyć jej jakieś przeprosiny, czy...
Ja nie wiem, o czym pan mówi. Moja matka nie żyje.
Czyli Tamara Ramult-Wiszniewska. Żona Jana Mazurkiewicza, która modli się teraz za twoją podróż w waszym petersburskim mieszkaniu. Nie jest twoją matką? A to ci heca. Czyli, że ucierpieć może zupełnie niewinna osoba.
Żołądek podskakuje mi do gardła. A on się bezczelnie uśmiecha. Dwa rzędy zębów błyskają spod tych paskudnych wąsów. Ile on o mnie wie? Skąd i dlaczego? Idziemy korytarzem. Mijamy konduktora i wtedy rewolwer wbija mi się niespodziewanie w plecy. Zapewne na wszelki wypadek, gdybym jednak postanowił zachować się głupio. W końcu wychodzimy na zewnątrz, a chłodny wieczorny wiatr uderza mnie w twarz. Ługa. Piękny dworzec, o tej porze zupełnie pusty. Znikąd pomocy. Pociąg rusza w dalszą trasę. Pojedzie do Łodzi beze mnie, że też zachciało mi się zakładać z przyjaciółmi własną klinikę. Gdybym nie wyjeżdżał. Podchodzi do mnie dwóch mężczyzn. Nagle cuchnący płócienny worek zasłania mi twarz. Nic nie widzę. Jezu, zabiją mnie.
Hej! Hej, czekajcie! Spokojnie, mam jednak pieniądze. Oddam wszystko, błagam. Zostawcie mnie, ojciec zapłaci więcej, jeśli będzie trzeba.
<laughs> Nie martw się, przyjacielu. Nie chcę cię skrzywdzić.
Wypuśćcie mnie!
Posłuchaj, albo się teraz zamkniesz, albo my zamkniemy ciebie na zawsze, rozumiesz?
Milknę. Ktoś szarpie mnie za ramię. Co oni chcą ze mną zrobić? Koń? Zaraz. Powóz. Wepchnęli mnie do powozu. Będziemy gdzieś jechać. Matko, może jednak chodzi o okup. Ojciec jest zamożny, to by nawet miało sens. O, jak dobrze, nie zabiją mnie. Jestem im potrzebny. Chyba że ojciec nie zapłaci. Dumny dureń może nie zapłacić. Boże jedyny, miej mnie w swojej opiece. Zatrzymaliśmy się. Gdzieś mnie prowadzą. Nie, jedźmy jeszcze. Chociaż chwilę, dodatkową chwilę błogiej niewiedzy. Przynajmniej żyję. Jeszcze nikt niczego nie chce zrobić mnie ani mojej rodzinie. Oślepia mnie błysk światła, kiedy zdejmują mi worek z głowy.
Wzrok po chwili się przyzwyczaja. Teraz widzę chatkę. Drewnianą, trochę zatęchłą chatkę. Chyba w lesie. I nikogo z moich oprawców. Jestem tu sam. Próbuję uwolnić ręce, ale jestem mocno przywiązany do krzesła. A gdyby tak spróbować, jak się przewrócę, powinienem móc zahaczyć sznurem o wystającą z podłogi drzazgę. Może...
Nie radzę.
Zamieram. Do chatki wchodzi wysoki Tatar. Tatar? O co tu chodzi? Do cholery! Kim są ci ludzie?
Jeszcze gotów pan rozbić sobie głowę. Szkoda by było. Napije się pan czegoś?
Powiecie mi w końcu, co się tutaj dzieje? Czego ode mnie chcecie?
A proszę, niech mi pan powie, czym zajmuje się pański ojciec?
Jeżeli chcecie, żeby zapłacił okup, będzie mu bardzo zależało, żeby włos nie spadł mi z głowy, więc lepiej...
Słyszał pan zapewne o polskich separatystach, prawda? Wy na to mówicie, zdaje się, ruch narodowo-wyzwoleńczy albo niepodległościowy.
To chodzi o mojego ojca, czy o wyzwolenie Polski?
Pański ojciec przyjaźni się z namiestnikiem Petersburga, zgadza się? I zresztą nie tylko z nim robi interesy z wieloma wpływowymi Rosjanami. <laughs> Na balu senatora pewnie byłby jedną z najbardziej brylujących postaci. A teraz proszę sobie wyobrazić, że dysponuję dokumentami jednoznacznie przedstawiającymi pańskiego ojca jako zdrajcę narodu polskiego, przez którego działalność dziesiątki, jeśli nie setki Polaków trafiły na zsyłkę.
To nieprawda.
Żyjecie w luksusach, w stolicy cesarstwa. Ojciec handluje z ludźmi, którzy zamykają Polaków w więzieniach i wysyłają w kibitkach na Syberię. Dla niektórych to brzmi jak oczywista zdrada. Pan sam, zdaje się, nie pochwala tej działalności papy, nieprawdaż? A teraz niechże pan sobie jeszcze wyobrazi, że dokumenty, o których mówię, udostępniam kilku porywczym głowom. Takim, co to najpierw robią, a później myślą.
Nie ma takich dokumentów. Ojciec traktuje Rosjan jak swoich, ale nie jest zdrajcą.
Myśli pan, że ktoś będzie weryfikował prawdziwość takich pism?
Czego ode mnie chcecie?
Zna pan szpital Mikołaja Cudotwórcy w Petersburgu? Chcę, żeby wrócił pan do domu i zatrudnił się tam jako lekarz.
Coś pana bawi?
Chcecie, żebym zatrudnił się w szpitalu. Naprawdę o to chodzi. Nie chcecie okupu, pieniędzy? No to najgłupsze porwanie, o jakim słyszałem.
A usłyszał pan już wszystko, czego od pana chce? Zapewniam, że nasza prośba nie kończy się na posadzie w szpitalu.
Specjalizuję się w chorobach skórnych, nie w psychiatrii. Nie zatrudnią mnie u Mikołaja.
Przy koneksjach pańskiego ojca specjalizacje nie mają żadnego znaczenia.
Szpital Mikołaja Cudotwórcy to twierdza. Bez weryfikacji nawet mój ojciec wiele nie zdziała bez poparcia wyżej.
To będzie musiał o nie poprosić.
Kim wy do cholery jesteście?
Zechce pan podyktować, dobrze? Proszę wybaczyć, ale z oczywistych względów nie rozwiążę jeszcze panu rąk.
Co podyktować?
List do kochanego papy. Wraca pan przecież do domu.
Tatar uśmiecha się do mnie. Wyciąga kartki i ołówek. Szlag mnie trafia, ale szarpać się nie ma sensu. Jeżeli ci chorzy bandyci naprawdę są gotowi oskarżyć mojego ojca o skazywanie własnych rodaków na sybirską tułaczkę i rozesłanie tych oskarżeń do organizacji wyzwoleńczych... Tatar przykłada ołówek do kartki. Łódź, 5 marca 1901 roku. <clears throat> Najdroższy ojcze, wiedz, że pisanie tego listu nie przychodzi mi łatwo. Niechętnie, lecz z całą stanowczością muszę przyznać ci rację. Wyjazd do Łodzi i cały pomysł z własną kliniką okazał się jedną wielką klęską. Miasto rzeczywiście piękne, jednak mieszkający tu ludzie to już zupełnie inna sprawa. Dla nich liczą się tylko pieniądze, nie zawsze w legalny sposób zdobyte. Słusznie ojciec uważa, że rację miał Reymont w swojej powieści.
Niezbyt pompatycznie. I chce mi pan powiedzieć, że czytujecie w Petersburgu Kurier Codzienny?
Ojciec ściągnął wydanie Gebethnera i Wolfa.
I nawet po tej lekturze chciał pan się tam przeprowadzić na stałe?
To w końcu zbyt pompatycznie się na to powołać, czy jednak nie?
A chce pan dać ojcu dyskretnie do zrozumienia, że nie pisze pan tak jak zazwyczaj, a więc coś jest nie w porządku i na przykład wpadł pan w kłopoty i potrzebuje wybawienia?
Dla nich liczą się tylko pieniądze, nie zawsze w legalny sposób zdobyte. O. Moi przyjaciele niestety okazali się bezsilni wobec tej machiny układów finansistów i fabrykantów.
Mhm.
Dość powiedzieć, że nasze pieniądze przepadły na zawsze. O jakiejkolwiek klinice mowy być już nie może. Jeżeli jakimś sposobem nie chowasz do mnie urazy za moje nieposłuszeństwo i gorzkie słowa wypowiedziane pod adresem twoim oraz matki, kajając się i bijąc w pierś.
Naprawdę?
Ojciec lubi patos. Kajając się i bijąc w pierś z wielką chęcią i radością, wrócę do domu. Zdążyłem już wywiedzieć się, że w szpitalu Mikołaja Cudotwórcy brakuje lekarzy i mógłbym się tam zatrudnić. A nim się zdziwisz, wiedząc, czym się tam zajmują, chciałbym poinformować cię, że zagadnienia związane z ludzkim umysłem zajmują mi coraz więcej uwagi. Zdecydowanie więcej niż choroby skórne. Co jeszcze? Wiem, że proszę o wiele, ale z pewnością mógłbyś użyć swoich stosunków, by umieścić mnie w tej placówce. Oczywiście zrozumiem, jeżeli po tym, co zaszło, ojciec zignoruje moją prośbę. Jednak z głęboką nadzieją w sercu wyczekuję odpowiedzi. Chyba wszystko. Pod poniższym adresem może się ojciec ze mną kontaktować. Z wyrazami szacunku twój syn Władysław. Ojciec surowy, wszystko wiedzący i możnowładny, jak to ma w zwyczaju, nie kazał długo czekać na odpowiedź. Mam przyjechać do domu, żeby osobiście się z nim rozmówić, czyli kajać się i płaszczyć przed ojcem z matką jako świadkiem jego zwycięstwa nad synem marnotrawnym i ku uciesze moich porywaczy, którzy bardzo radują się perspektywą mojego rychłego zatrudnienia w szpitalu Mikołaja Cudotwórcy. Nadal nie mogę zrozumieć, czemu to ma służyć. A oni nadal twierdzą, że dowiem się wszystkiego w swoim czasie. Teraz mogę tylko mieć nadzieję, że koneksje ojca pomogą, tak samo jak niemalże ściągnęły na niego zagładę i jak postawiły mnie w tej niedorzecznej i przerażającej sytuacji. Pociąg wtacza się na stację. Zrywa się silny wiatr, ja wsiadam pierwszy, za mną buńczuczny Tatar, kierujący całym przedsięwzięciem i jego dwóch towarzyszy. Petersburgu, byłeś miastem mojej młodości, mojego początku. Czy będziesz i miastem mojego końca?
Audioteka.pl dziękuję za wysłuchanie audiobooka Misja Niepodległość. Reżyseria Krzysztof Komander. Wystąpili Władysław Mazurkiewicz, Tomasz Schuchardt, Wąsacz Andrzej Ferenc, Dowódca Jacek Król, Miks i opracowanie muzyczne Kamil Sajewicz, Realizacja atmosfer i efektów specjalnych Paweł Dudziak i Jacek Szczepanek. Realizacja nagrań i montaż dialogów Grzegorz Gutkowski. Realizacja Stereotyp Studio. Produkcja Audioteka.
Zapraszamy do pozostawienia swojego komentarza. Audioteka. Dobrze opowiedziane historie.